Siemanko, jestem AsAs, a to jest SkyWars. No i biegaj mi popsuł początek filmika, no wy nie biegajcie mi tutaj rzecz, no. Nie kurde, kurde. To idziemy na ręki. O, Nexi, cześć. Nie, był na Skywarsach i nagrywał, ale to już wcześniej. I nagrał na balonach. Balony, balony. Zagram sobie na tej mapce, ale potem oczywiście moja mapa. Moja mapa oczywiście, a kogo innego mapa to może nie być jak nie moja mapa. No to jestem na arence. Tak, jestem na arence. Oczywiście na mojej mapie. Jakby inaczej, jak nie ma... O! O! Sojusz! Sojusz równa się ban. Sojusz równa się ban. No wykrzykniki, no! No, okej, okej. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze. Sorry za spam. Sorry za spam. No co ty? Nie, ale co ja? Co ja? No tak, no tak, no jest tak przecież. No jak tak nie jest, jak tak jest, no. No, to dobrze. Że nikt nie ma sojusz. A jak ktoś będzie miał sojusz, to zrobię screena i oczywiście go nie wstawię na forum, bo nie będzie mi się chciało. Okej, jestem. Majne skrzynki! Majne skrzynki, moje, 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 moje. Tam ktoś jest. Wyrzućmy to. Ups, a nie, nie, ważne. Śnieżki, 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 śnieżki. Nie, nie będę strzelał, bo teraz to nic się nie... Okej, dalej, dalej, dalej. Co tu mam? Zniszczyłem go, idę na górę. Będę miał tam świetne itemy pewnie, świetne takie jakieś, nie wiem, może coś znajdę. Otwórz się, otwórz się, ty skrzynko głupia. Mam itemy, jakie mam itemy? Słabe itemy, no nie mam nic. No nie mam nic, no nie mam, nie mam. Bieda. <clears throat> Bieda w kraju. Tak, w moim ekwipunku to już w ogóle nic nie ma. Tak, szukamy, szukamy, szukamy graczy i nic kurde tutaj nie znajdę, no. Oczywiście. <clears throat> Jak budowałem tą mapę, to myślałem, że ludzie będą wykopywać te gold bloki i będą spadać. Ale ja się myliłem, no i nikt po te gold bloki. Co to było? <laughs> Nieważne. Ktoś se skacze z wyspy, nie no po co grać, lepiej dednąć, nie no po co, po co, po co. Nieważne, idziemy. No, a drewno mi się nie zebrało, to wywalę to. Tylko teraz gdzie iść? Czy iść tam, czy tam, tam iść tam?
Kurde, no nie wiem, gdzie iść, no nie wiem. Wiem już, wiem gdzie iść, już wiem, wszystko wiem już. Idę tam, tam pójdę, tak, tam pójdę. O, i to, co teraz zrobię, to jest najlepsza technika chyba, żeby przejść na jakiejś wyspie. Jak ktoś ma śnieżki czy łuk, to wtedy cię nie zestrzeli. Po prostu idziesz sobie na luzie w górę, tylko że tam ktoś wchodzi. Nie mam łuku. A to sobie mogę, a nie mogę. Chwila, zrobię sobie łuk może. Nie, nie, nie chce mi się. Więc idziemy dalej. Zjem sobie jabłuszka, co tam ciekawego, jabłka, dawaj, dawaj. Jest, okej. Ktoś się tam lawę wylał, wodę, w ogóle mi się woda i lawa nie przydaje, ja to wywalę. To jest niepotrzebne nikomu. Po co to komu? No. To... O, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Na środku, tak. Jest ktoś, jest! Widziałem nazwę, widziałem nick, nie oszukacie mnie. Nie, ktoś tu jest. No da fuck. What? Gdzie on? No ej. Ty. No co za... Gdzie ten typ? No gdzie ten... O, żeż, kurde. O, gdzie on? <gasps> To jest Jaś! Jaś! Nie no, nie Jaś, szkoda, że nie Jaś, ale... To był Jaś! Nie, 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 szkoda, że to nie był on. No szkoda. No to idę wygrać to! Hopie, nie rzucaj mnie tu, no, nie rzucaj mnie tu, tak, tak, ja chcę tylko wejść. Nie będę teraz wchodził pełno razy tutaj, tu, właśnie tu, żeby nie wiem co zrobić. A nie, on pierwszy dojdzie pewnie. A nie, o, zeskoczę. Od tyłu, od tyłu go, od tyłu go, od tyłu. No, musiał się cofnąć. Co za... Pewnie ma śnieżki czy coś i mnie stroluje teraz, tak, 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 teraz pewnie tutaj wleci, tak, wleci tutaj. Tak, sobie. Nieważne, wleci. Czy tam czy trafię, czy trafię, czy nie trafię, no. Trafiłem! I... No co za typ! Laga miał. Ale i tak wygrałem, wygrałem. Yeah. Jestem zwycięzcą! Jej! I kto wygrał? Ja wygrałem. No oczywiście, że ja wygrałem. No a kto mógł wygrać jak nie ja? No nieważne. Idziemy na kolejną, następną ciekawą mapkę, arenkę. <laughs> No to widzimy się za chwilę, cześć. No to jestem na kolejnej arence, tak, na kolejnej arence. Oczywiście na mojej. Na mojej. <sighs> Oczywiście na mojej mapie. Pięknej mapie. Tak, na balonach. Balonach.
No co? No, no co? Tak innej nazwy nie wymyśliłem, tak? No po prostu to była najprostsza nazwa, którą po prostu mogłem wziąć do tej mapy. Właśnie. No i lag, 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 lag. Czemu czasami takie lagi się tutaj są? Czemu czasami takie... No... <clears throat> Takie lagi czasami tutaj są, że po prostu, no... Nie wiem, czy ja mam tylko takie lagi, czy co? Ej, ej! Sojusz! Sojusz! Ban za sojusz jest, ty! Ty, ban. Ban, ban. Jaki Kapitan Bomba? Kapitan Bomba to jest w galaktyce... Pip. Tak, w galaktyce Pip. Nieważne w czym. Jest, no ten, tego, no ten, no ten. Z administracją bekę już z tego miałem na tesie, więc sorry, sorry, mnie tutaj nikt nie zdenerwuje. Kajko? Jaki Kajko? Co to? Kto? Nie, to nie jest prawdziwy Kajko chyba, czy... Nie, nie wiem. Nieważne. Ja idę oczywiście przed siebie. Tak. Mają sojusz! No. Aaaa! O, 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 shit. O, shit, o, shit, o, shit, o, shit, o, shit, o, shit. Szybko, szybciej, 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 szybciej. A teraz walnę cię, a teraz walnę cię i zginiesz, zginiesz, bo ja lepszy jestem oczywiście. Czemu on nie wziął se... Nieważne, nieważne, nieważne. Oczywiście ja jestem lepszy, tak, jestem lepszy. Ej, on... Nie, nie wykopał diaksów. O nie, oni mają tu sojusz, nie, zaraz, zaraz ktoś tu wejdzie. Wezmę sobie, zjem złote jabłko. Tak, to nie koks. Nie koks. Znam poprawną minecraftową, językowe, coś tam. Okej, gdzie jest... Hehe. Śmieszne, śmieszne po prostu. Śmieszne takie, że śmieszne było się, śmieszne. Dobra. Diaks mam. Ej, a właśnie, a jaki ma Kajko nick w Minecrafcie? To jest prawdziwe? Nie, to nie jest prawdziwy on. Nie, nie może być. Nie, nie może chyba, nie? Czy nie? Kurde, nie wiem, no. A jak to jest prawdziwy Kajko? Nie wiem! <laughs> Nie wiem, nie znam się.
Tak, nie znam się na nikach youtuberów. Dobra, ja mam. Ajajaj, nie, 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 nie. A nie, tutaj, a nie, <laughs> okej, spoko. Nie, bo tutaj jakiś team był, ale już go nie ma. Więc sobie zrobię oczywiście diaksowy mieczyk, jak inaczej znowu jestem fajny. To znaczy nie wiem, czy fajny jestem, ale no wiem. Enchantujemy miecza, sharpness, tak jest. A z tym. Nie wiem, nie. Oj, za to. Sorry, ale ban za to. A ty nie jesteś prawdziwy Kajko. Nie jesteś chyba. No nie, raczej nie. Prawdziwy Kajko by do mnie nie pisał. I w ogóle by nie pisał. No i co z tego, że mam diaksowy miecz? To nie oznacza, że jestem, nie wiem, lepszy. Nawet nie wiem, no ten, nie wiem, no, nie wiem. No to idziemy na graczy, jeszcze jeden gracz został. Tak, fajnie, więc fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze tylko jeden gracz, to co tam jeden gracz? Na luzie. Tylko gdzie on jest? Tam. Tam jest, tam idę, tam, no tam, tak więc. Idę przed siebie, do przodu, w górę, tam, gdzieś tam, coś tam, nie wiem. Nieważne. Po prostu idę przed siebie w stronę słońca i kopę, kopę, nie, nie kopę, nie, no stawiam klocki, bloki. Tak, stawiam bloki i idę w górę. Żeby tylko nie spaść i tam dojść i to będzie fajnie. To będzie dobrze, będzie fajnie. Będzie fajnie, będzie dobrze i fajnie będzie i no tego, ten, tego, no i no ten. No to nieważne, ja już idę tam, tam gdzieś tam. Na ten balon. Na który balon? Na żółty? Nie. Aha, to idę na ten. On tutaj będzie biegać, pewnie przepala, przytopia żelazo, pewnie se chce zrobić żelazne coś tam, se chce coś tam, coś. Nieważne, no. Mniejsza z tym. Zjem sobie złote jabłko. I on tu jest, patrzy się. Wiem, co chcę zrobić, ale nie tak, tak łatwo to nie będzie, tak łatwo to nie ma.
I wygrałem, oczywiście. Oczywiście, już wiedziałem, że wygram, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Oczywiście. Tak, więc tak, to na tyle. Dzięki za oglądanie tego świetnego, chyba myślę, że fajnego, ciekawego odcinka. No i co więcej będę gadał, nic więcej gadać nie będę. Po prostu dzięki za oglądanie. Jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli filmik wam się nie spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli uważacie, że ten filmik był po prostu głupi, debilny, badziewny i w ogóle nie wiadomo, co to w ogóle jest, co to w ogóle ma być, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Komentarz napiszcie, możecie napisać obojętnie co, napiszcie po prostu, każdy komentarz jest fajny. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia. Narka. Cześć.